Już na szczycie tak wysoko jak wzrost O'Nilla to ja rozjebie ich jak chcę i nie udowodnisz mi swojego skilla troche lipa, ale mi to świta i sprzedam ci high kika w telefonie mi się wszystko klika i pisze mi, że zajebie ostatniego hita moje auto tak szybko śmiga, że nawet na fotoradar zajebał się w akcji od publikacji jak lajki od tej jednej laski pokaz driftów tu robię i was wszystkich tu porobię bo mogę, mogę, bo mogę, bo mogę, bo mogę, bo mogę, bo mogę. NBA to moja klasa, bo wszystko mi wychodzi, a tamtą to ktoś maca. Lecą w ślinę, kiedy ja gram, lecz szybko im się to nudzi, no bo w końcu to ja się pokazuję później. Ona w kościele się pokazuje, mówiąc, że wszystko rozumie, a sama swojej pokuty nie pojmuje, więc dla kogo kurwo dupą wirujesz? Skoro taka jesteś, podejdź pierwsza, pobawię się z tobą, a na koniec cię zepsuję ty głupia tym pomysłem wargi oblizujesz, mimo że w głowie tego nie analizujesz. Nie tak jak ty, zarobię ten kwit, trafię za 3 jak w głowę Johny Wick. NBA, NBA to moja klasa, bo wszystko mi wychodzi, a tamtą to ktoś maca. Lecą w ślinę, kiedy ja gram, lecz szybko im się to nudzi, no bo w końcu to ja się pokazuję. NBA to jest mój cud, bo czuję w gardle chłód, jak przy patrzącej się na mnie tequili czuję słodki miód. Ona we mnie wpatrzona, bo za sobą ciągnie wielki chuj, czyli nic i to się nic nie zmieni. A popatrz na mnie suko, kiedy jadę z nią, a nie jakąś jebaną kurwą, kurwą. Bo NBA to moja klasa, bo wszystko mi wychodzi, a tamtą to ktoś maca. Lecą w ślinę, kiedy ja gram, lecz szybko im się to nudzi, no bo w końcu to ja się pokazuję.